Witam serdecznie, z tej strony Oliana. Przychodzę z rozkładem pod tytułem Czy masz szansę u tej osoby? Moi drodzy, oczywiście rozkład jest dla osób, które tak naprawdę są na poziomie docierania się, bądź po prostu takich podchodów, tak? Jedna osoba do drugiej i w tym momencie karty nam wskażą odpowiedź, czy masz w ogóle szansę u tej osoby. Dobrze, bardzo proszę o wybór jednego z obiektów. Dzisiaj mamy bransoletki, bransoletka numer 1, bransoletka numer 2 i bransoletka numer 3. Mam nadzieję, że już wybór dokonany, ponieważ tak szybko on powinien się odbyć, a ja w takim razie już tutaj Państwu rozkładam grupę numer 1, czyli różowo-czerwona bransoletka. Czy masz szansę u tej osoby? Takie dzisiaj mamy pytanie. Jeszcze Wam tutaj kamerę nakierowałam na te obiekty, bo jeżeli ktoś się spóźnił, bądź może wymaga trochę większej ilości czasu, to w takim razie, żeby tutaj jeszcze to wszystko było widoczne. Dobrze, grupa numer 1 jest już rozłożona, tylko ładnie poukładam. Dobrze, już jest wszystko w porządku. Czy masz szansę u tej osoby? Patrzymy. Moi drodzy, co ja mogę tutaj powiedzieć? Oczywiście szansę masz jak najbardziej, ponieważ jest ta szansa tutaj ukazana w kartach, natomiast nie licz na nic więcej, tak? Ponieważ generalnie może się to skończyć albo na romansie, albo na krótkim związku. Więc jeżeli to Cię satysfakcjonuje i to będzie tym, czego szukasz, to jak najbardziej tutaj masz odpowiedź potwierdzającą. Masz szansę, ale skończy się to na krótkim romansie albo krótkim związku. Może niektórzy też z Was są w relacjach karmicznych, bo jeżeli mamy kartę doświadczenia życiowego, to ta osoba może być Waszą bratnią duszą. Jeżeli nie jesteście pewne, to po prostu warto byłoby to sprawdzić, tak? Ponieważ też lepiej jest wchodzić w relację karmiczną w momencie, kiedy się jest świadomym tego, że mamy do przepracowania lekcję, niż nie wiedząc tego i tak naprawdę się z tym męczyć i nie wiedzieć, jak do tego w ogóle tematu podejść. Natomiast moi drodzy, generalnie sytuacja jest taka, że jak najbardziej szansę u tej osoby masz, ale to się zakończy albo romansem, albo po prostu krótkim związkiem, nic więcej. Więc jeżeli oczekujesz tego, jeżeli to jest jak gdyby tym, co byś oczekiwała bądź oczekiwał, no to tak, to wchodź w to. Jeżeli nie, no to po prostu omiń tą osobę i szukaj dalej. Więc moi drodzy, taka informacja dla Was. Tak jak powiedziałam, niektórzy z Was mogą mieć tutaj z tą osobą relację karmiczną. Jeżeli mamy tą kartę doświadczenia, to ona może sugerować o tym, że po prostu macie do przepracowania razem lekcję karmiczną. Natomiast dla innych, którzy tutaj żadnej karmy nie będą mieli, jest informacja, że ta relacja pójdzie do przodu, ale zakończy się albo na romansie, albo na bardzo krótkim związku. To nie będzie nic docelowego. Dobrze, grupa numer 1 omówiona. Przechodzimy teraz do grupy numer 2, czyli to jest, jaki to jest kolor? Czarno-biały.
Dobrze, grupa numer 2. Moi drodzy, jeżeli chodzi o grupę numer 2, ja tutaj widzę jak najbardziej jakiś początek między Wami, dość ognisty, dość taki, można powiedzieć, cielesny, bo jest paź ognia, taka chemia, być może zauroczenie, być może takie, że tak powiem, przyciąganie, tak, seksualne. Natomiast to się szybciej skończy niż się zakończyło. Moi drodzy, mamy tutaj rycerza powietrza, który mówi definitywnie o odcięciu. Druga sprawa jest taka, że ta osoba będzie miała więcej opcji, jest to siódemka wody. Czyli tak naprawdę, jeżeli wejdziecie w jakąś relację z tą osobą, to ona może po pewnym czasie wybrać zupełnie kogoś innego i po prostu odciąć się od tej relacji. I może być cierpienie, może być krzywda, może być płacz. Natomiast tak jak mówię, to nie jest osoba, która tutaj byłaby w tych kartach widziana jako osoba godna zaufania, ponieważ owszem, początek jest fajny, ekscytujący, taki ekspresyjny, jakieś tutaj dogadywanie się jest w tych trójkach ziemi i dziesiątce ziemi, ale później nagle jest siódemka wody i rycerz powietrza, czyli tak naprawdę ja tutaj widzę scenariusz, jak ta osoba po prostu się od Was odcina, totalnie odcina, tak jak ten rycerz powietrza, dlatego że ma wielość opcji, tak? Siódemka wody jest zawsze informacją, że osoba ma nie tylko Was, ale będzie miała być może jeszcze kogoś na widoku i po prostu przejdzie do tej osoby, czy do jednej, czy do kilku, no różne są tutaj scenariusze i różne sytuacje, ale to nie jest osoba godna zaufania na ten etap życia u Was. Od razu mówię. Tak jak mówię, bo powiem tak, w pierwszej grupie, chociaż to było jakoś tak ładniej pokazane, bo tam był romans albo krótki związek, ale kończył się tak bardziej naturalnie. Natomiast tutaj ewidentnie widzę jak gdyby takie odcięcie nagłe, bo osoba po prostu wybrała inną opcję, więc tutaj może nie być fajnie, może być cierpienie, mogą być łzy, więc po co Wam to? Jeżeli macie takie już tutaj wskazówki energetyczne od rozkładu, no to po co się w to pchać później, żeby płakać, żeby cierpieć? No nie wiem, to jest Wasz wybór. Oczywiście nie ze wszystkimi będzie to rezonowało, ale tutaj ewidentnie karty pokazują, że ta relacja w drugiej opcji, w grupie numer 2 nie skończy się fajnie, bo tutaj może być nawet zdrada, tutaj może być po prostu odwrócenie się z impetem przez tą osobę i pójście w totalnie innym kierunku, więc no niefajne potraktowanie drugiej osoby. Więc moi drodzy, to jest rozkład numer 2. I patrzymy już trzecią opcję. Zobaczymy, co tutaj jest dla Was.
Dobrze, patrzymy grupę numer 3, ostatnia grupa do przeanalizowania. No właśnie, a grupa numer 3 zupełnie inny scenariusz, bardzo pozytywny, kończący się, można powiedzieć, happy endem, ponieważ generalnie jest tutaj informacja taka, że jesteście jak gdyby wygraną tej relacji, czyli w momencie, kiedy w nią wejdziecie, oczywiście będą jakieś niesnaski, będą jakieś dogrywania między wami, będziecie się docierać, bo jest dziesiątka powietrza, ale wychodzicie z tego szóstce ognia, przebudzeniu i karta cesarza. Moi drodzy, jeżeli pojawia się karta cesarza, to mówi ona o niczym innym niż o tym, że ta relacja w przyszłości ma szansę zakończyć się małżeństwem. Karta cesarza zawsze pokazuje małżeństwo, które tak naprawdę jest zwieńczone związkiem formalnym. Więc moi drodzy, jeżeli tutaj macie kogoś na uwadze, to weźcie z kolei pod uwagę ten rozkład, że jak najbardziej to może być długofalowa relacja, która może się zakończyć po prostu formalną relacją docelową. To bardzo ładnie wygląda, tak jak powiedziałam, zaczyna się ładnie, tutaj tylko ta dziesiątka powietrza, ale to jest docieranie, to są lekkie kłótnie. Wiadomo, jak osoby się poznają, no to muszą sobie wypracować jak gdyby wspólny front, muszą się poznać, muszą te energie się przemienić. Następnie mamy szóstkę ognia, czyli jedno wielkie zwycięstwo. Karta przebudzenia przy karcie cesarza mówi, że po prostu macie szansę iść razem przez życie w przyszłości, tak? Karta cesarza to jest karta małżeństwa, więc moi drodzy, grupa numer 3 ma bardzo fajny rezultat tego rozkładu. Jeżeli pytaliście, czy macie szansę u tej osoby, no to widzicie, jakie macie szanse. Macie takie szanse, że możecie w przyszłości stanąć na ślubnym kobiercu. Więc moi drodzy, tak to wygląda w grupie numer 3. Pozdrawiam serdecznie, Oliana.